Nicola Zalewski zadebiutował wczoraj w Interze Mediolan i od razu wszedł w samej końcówce w sumie na ostatnie dwadzieścia minut meczu i zanotował asystę. Był bohaterem i można powiedzieć, że wszyscy dziennikarze, wszyscy eksperci po cichu się mogą chować do swoich nor, bo oni wszyscy wyzywali, krzyczeli, szydzili z tego, że Nicola Zalewski idzie do Interu, gdzie będzie mu bardzo ciężko o minuty, że będzie mu jeszcze ciężej niż w Romie. No i możliwe, że tak będzie, ale to jest bardzo ambitny zawodnik, zupełnie z innym mentalem i nastawieniem jak większość tych polskich dziennikarzy i nie tylko tych pseudokibiców, którzy tylko jak jest dobrze są i wtedy się interesują, a kiedy jest źle, nie interesują się nic. Przecież Nicola Zalewski w Romie zanotował ogólnie chyba tylko trzy asysty, dwie bramki, więc to nie są jakieś wyśrubowane statystyki, więc jeśli chodzi o debiut w Interze Mediolan, no to miał bajeczny, no bo wchodzi, od razu notuje asystę, od razu po nim, po meczu Simone Inzaghi, trener Interu, powiedział, że świetnie wyglądał Nicola Zalewski, bardzo potrzebował takiego zawodnika, że obserwował go już wcześniej i że to jest świetny gracz i także jest, że tutaj, że żadna amba mu nie odbije do głowy i uważa go za już poukładanego, poukładanego zawodnika i na niego chce stawiać. Więc może być takim X-faktorem w Interze Mediolan Nicola Zalewski i fajnie zadebiutował i fajnie to wygląda i nie wygląda zupełnie tak, jak wszyscy mówili, że wyglądać będzie.